Wow, ten robot wygląda jak Patryk i ma tak samo zgniły oddech.
Ten dzień chyba nigdy się już nie poprawi.
SpongeBob, szybko! Skalmar ma większe kłopoty niż cebulka skwiercząca na masełku. Pomóżmy mu!
Masz rację, Sandy, ale jeśli robot faktycznie jest jak Patryk, to nas zje na deser. Co zrobimy?
Lepiej szybko coś wymyślmy! Migiem!
Może przycisk z tyłu uruchomi autodestrukcję? Spróbuję go trafić.
Dobry plan, SpongeBob, ale dość gadania. Czas do roboty!
O rety! SpongeBoba czeka ciężka przeprawa. Do si do i obrót.
Au!
O wielka Rafo! Patrzcie tylko, robot przyprawił się o zawrót głowy. Tędy droga. O wielka Rafo!
Au! Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
O wielka Rafo! O, robot już leży. Tędy droga. O wielka Rafo! O, robot już leży.
Aha!
Dość tego! Ta wiewiórka ma już tego potąd! Przygotuj się na porządne bęcki po teksańsku!
Co zrobi Sandy, aby rozmrozić SpongeBoba? O wielka Rafo! O, robot już leży. Robot musi zmienić taktykę i to szybko. Ten gorący szlam mógłby stopić wszystko.
O, wielka rafo!
Okej, tak lepiej.
O, robot już leży! Robot musi zmienić taktykę i to szybko! Jeszcze jeden prysznic i SpongeBob wróci na ring. O, wielka rafo!
Au!
Do si do i obrót! O, robot już leży!
Uhu! Gorętsze niż diesel w środku lipca!
Czas zaserwować tym robotom nauczkę.
To wystarczy! SpongeBob wraca do walki! O, SpongeBob został zlodowacony!
Ała!
O, wielka rafo! Prawdziwy z niego mistrz kręgli! Chłopak musi się palić do działania! Do si do i obrót! Prawdziwy z niego mistrz kręgli! Świetne zbicie w wykonaniu SpongeBoba!
Dziesiątkę!
O, wielka rafo! Prawdziwy z niego mistrz kręgli!
Dzięki za ratunek, ludzie. Nie sądziłem, że kiedyś to powiem, SpongeBob, ale jestem twoim dłużnikiem.
Podziękuj, Sandy. Bylibyśmy w tarapatach, gdyby nie ona.
O, rety! Zaraz zacznę się przez was rumienić.
Chyba mam czekoladę w portkach.
Przepraszam, Plankton. Laboratorium w kubełku pomyj jest zamknięte. Nie wiem, czy kiedykolwiek zdobędę dość złotych łopatek.
Tak, to system bezpieczeństwa kubełka pomyj. Sam go zaprojektowałem. Jestem z niego dumny. Jego celem jest trzymanie nienawistnego pospólstwa z daleka. Hmm, nie pomyślałem, że sam znajdę się po tej stronie.
Co w takim razie zamierzasz zrobić, Plankton?
My, to znaczy ty, musimy wziąć się za poszukiwania złotych łopatek. Inaczej nigdy nie wrócę do kubełka pomyj i nie odzyskam kontroli nad moimi robotami.
Przepraszam, co?
O, y, powiedziałem, nigdy nie wrócę do kubełka pomyj i nie dokończę mojego origami. Tak.
Hmm, coś mi tu nie gra. Świeży jak powiew wiosny. Kumpel Bańka, założę się, że kolejny ruch, jakiego mnie nauczysz, będzie super.
Absolutnie, SpongeBob!
Przysięgasz na mały paluszek?
Jasne, gdybym tylko miał palce.
Zaraz ci jakieś wydmucham.
No może później. Musisz się naprawdę skupić, SpongeBob. Ta bańka jest wyjątkowa!
Skupiam się całym gąbczastym sobą.
Kiedy stoisz w miejscu, naciśnij ten przycisk, aby wydmuchać bańkę, którą możesz sterować podczas jej lotu.
Wow!
Tylko celuj ostrożnie, bańka będzie leciała jedynie przez parę sekund, zanim pęknie.
Jestem maszyną do puszczania baniek. Może meczyk w SpongeBola? Pozdrów mojego bańkowego koleżkę. Aaaa! Wow, sześć par portek! Jestem niepokonaną go...